Mikołaj w Termach Cieplickich będzie pierwszą imprezą skierowaną tylko i wyłącznie do dzieci. Tego dnia najmłodsi mogą spodziewać się wielu atrakcji.
Dzieciaki będą miały bardzo, bardzo dużą zniżkę na wejście do term. Bilet za wejście dwugodzinne, standardowe z dziesięciominutowym czasem technicznym będzie dla dzieci kosztował tylko pięć złotych. Oczywiście dzieci muszą wejść pod opieką osób dorosłych, tutaj nie zmieniamy tych reguł. Natomiast w trakcie dnia będą tutaj w naszych termach niespodzianki dla dzieci. Będzie Mikołaj, będą elfy, będą słodycze. No i mam nadzieję, że dzieci będą się dobrze w tym dniu bawiły. Będą się dobrze bawiły ze swoimi rodzicami, bo czasami brak jest tego czasu, który moglibyśmy spędzić z dziećmi, a myślę, że szóstego grudnia jest taką doskonałą okazją.
Termy są chętnie odwiedzane przez dzieci. Sporą grupę stanowią przedszkolaki.
Uważam, że jest doskonały pomysł. Dzieci lubią wodę, tak? Jest to żywioł i uważam, że jest to coś innego, tak? Nie jest to tradycyjny, tradycyjna forma, lecz forma taka inna. E, lubimy też nowości, a tak jak przede wszystkim kierujemy się dobrem dzieci.
Mikołajki w Termach Cieplickich będą trwały całą nadchodzącą sobotę.